Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas robię zagrać takie spotkanie, taki sparring, mecz towarzyski, będzie ciekawie. Polska kontra Polska, tylko proszę państwa, dwie inne składy, dwie inne jedenastki, no oczywiście z ławki rezerwowych, no niestety będzie powtórka. Jak wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. No i proszę państwa, takim składem sobie wyjdziemy. Zagra Milik, Lewandowski, Kamiński, Zieliński, Linetty, Skóraś, Beresiński, Bednarek, Kiwior, Mati Cash i Wojciech Szczęsny. Więc no zobaczymy, proszę państwa, jak tutaj ten sparring się wszystko pokaże. No, żebyście w drugiej połowie nie dziwili się, że grają oczywiście, proszę państwa, dwa takie same piłkarzy, co nie? Więc dobrze, to lecimy, słuchajcie, gramy, no i widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Oddaję głos Tomaszowi Smokowskiemu, Jackowi Laskowskiemu.
Zwłaszcza taki jak ten. Gwizdek i zaczęło się. Oto skład reprezentacji Polski. A oto skład reprezentacji Polski. Matty Cash. Bednarek. Dobre przerwanie akcji rywala. Mamy korzyść. Polska kontynuuje grę. Wybijają piłkę poza boisko. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Out dla biało-czerwonych. Linetty. Lewandowski. I teraz piłka do Arka Milika. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Grosicki. I akcja teraz w drugą stronę.
Immer im Stau zu stehen, ist öde. Besuchen Sie uns deshalb doch mit den öffentlichen Verkehrsmitteln.
Linetty.
Das schont die Nerven und die Umwelt.
Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Alle Infos finden Sie auf unserer Internetseite.
Grosicki. Może im dać prowadzenie! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. No i już po akcji. Zieliński przyjmuje piłkę. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Grosicki. Slisz. Bielik. Kamiński. Polacy przy piłce. Grosicki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie no tutaj remis zero do zera. Więc to zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie. No tutaj no zmiany nie mogę zrobić, no bo to jest w ogóle no będzie mieszane, no. Dobrze, proszę Państwa, to widzimy się po meczu tego spotkania. Może coś tutaj nasza polska pierwsza drużyna Lewandowski może strzeli. No zobaczymy.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Strata biało-czerwonych. Arkadiusz Milik coraz bliżej bramki. Czy coś z tego będzie? Odbiera czysto w polu karnym.
To podanie powinno znaleźć partnera. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Robert Lewandowski. Karol Linetty. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Lewandowski ma teraz piłkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Udanie interweniuje bramkarz. Milik. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dośrodkowanie Zielińskiego, mocna, górna piłka. W końcu! Wreszcie zaczęło się strzelanie w spotkaniu, w którym długo żadna ekipa nie mogła się przemóc.
Mam nadzieję, że teraz gole posypią się jak z rękawa. Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Prowadzą zatem jeden do zera. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Paweł Wszołek nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Polska z korzyścią. Linetty. Czy z tego będzie gol? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Na razie dwa zero. pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Grosicki. Powinien do tego dojść. Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska.
Nicht mehr auf dem Platz.
Zmiana teraz w ekipie Polaków. Daleka piłka z rogu. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Piotr Zieliński zbiega teraz do środka. Za nami koniec meczu, w którym Polacy schodzą jako przegrani. To nie był udany mecz.
No tak, mówimy tutaj o zasłużonej porażce. Dwie bramki różnicy w wyniku końcowym nie mogą być i nie są dziełem przypadku. Przede wszystkim za dużo było tu przegranych starć w środku pola, żeby myśleć o korzystnym wyniku końcowym.
Na takiego Arka Milika czekaliśmy. Niebezpiecznego dla rywali i głodnego gry.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
No i proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. dwa do zera tutaj Polacy pokonali po bramce Arkadiusza no Milika oczywiście. Zobaczymy tutaj ocenę. No i tutaj Arkadiusz Milik został tutaj zawodnikiem meczu, Jakub Kiwior, Wojciech Szczęsny i Michał Skóraś. No dobrze, proszę Państwa, to, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje oczywiście kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć w tym sparingu.